Yo, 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 siemanko, moi drodzy, dzisiejszy dzień będzie bez montażu. Nie powiem, że nie, dzisiaj mi się nie chce montować, kompletnie mi się nie chce montować, kompletnie nie chce mi się dzisiejszego dnia. Dzisiaj straciłem ogromne pieniądze, ogromne pieniądze straciłem. Wręcz moim głupstwem, moim, nie wiem czym, po prostu tragedią moją dzisiejszą. Straciłem 30, 30, czekaj, 31 zł i 23 grosze. Dzisiejsza strata, największa strata na tym kanale. Więc to jest najgorszy dzień mój. Przeanalizujmy trady. Tutaj wzięło nie wiadomo jakim możliwym, ale miałem ustawionego take profit tutaj, tutaj, tutaj siadło oczywiście na TradingView, lecz na XTB nie siadło. I dosłownie jednego pipsa brakowało na XTB, żebym, nie wiem, czy źle ustawiłem take profit, czy co, ale źle, po prostu nie wzięło mi take profit i walnęło mi break even. Potem się zastanawiałem, lecz zauważyłem tutaj fair value gapa. Po tej świecy źle, no po prostu nie wiem, kurna, gównianie zauważyłem, bo właśnie nie przekroczyło tego fair value gapa, tylko dopiero tutaj, więc kurna, ogromny stop loss, nie wiem w ogóle. Dałem stop lossa na tej świecy, coś koło tego na pewno mi walnęło po tym, więc tragedia. 1, 1, 2 trade, więc tutaj straciłem ogromne pieniądze, plus to było 31? Czekaj, tak, 31,20. Więc tutaj straciłem. Czemu? Bo nie poczekałem na tą świecę wzrostową, na przełamanie tego i fair value gapa i przegrałem tego trade'a. Dzisiejszy ogólnie trend spadkowy, więc szukałem reversa w górę do ten. I czemu nie grałem wcześniej? Chciałem przetestować swoją nową strategię, taką, wiesz, taką od PB. Chciałem przetestować, ale nie było jak dzisiaj, więc zagrałem na fair value gapa, którego mi nie siadł. I tutaj chciałem się odkuć, <laughs> że tak powiem, się bardzo wkurzyłem, że tutaj nie siadło. Tutaj był kolejny, tu był fair value gap. Chciałem zagrać, myślałem, że to będzie już po prostu wywali w górę już po tej świecy, ale kurna, full TP, full stop loss, więc gówno dzień. Gówno dzień, teraz jeszcze spada jakoś tak dziwnie. Nie wiadomo, nie wiadomo, o co dzisiaj chodzi. Ogólnie tragiczny dzień. Tragiczny dzień. Nie wiem, co więcej powiedzieć. 3 minuty filmu wystarczy. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję na kanale.
Jak chcecie, możecie mnie wesprzeć na linku w opisie. I dziękuję bardzo za 100 subskrypcji, naprawdę niesamowity wynik. Powalony, jak ten kanał się rozkręca, mam nadzieję, że będziemy dalej się rozkręcać. Dzisiaj prawdopodobnie, nie wiadomo, czy jutro będę grał, czy będę miał chwilę przerwy, żeby nie działać pod emocjami, że dzisiaj przegrałem ogromne pieniądze, to jutro muszę odzyskać i tak dalej. Będę patrzył na wykres, zobaczymy, czy będę jutro grał, dam wam znać. Życzę wam udanego poniedziałku, udanego tygodnia, żeby ten tydzień był dla nas wspólnie zyskowny i żeby było wszystko dobrze. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale. Cześć!